Są takie historie, które wbijają się w pamięć niczym sztylet, pozostawiając trwałą bliznę nie tylko w sercu, ale i w świadomości zbiorowej. Historie, które zmuszają do zadawania pytań o cienką granicę między podziwem a obsesją, między marzeniem a koszmarem. Wyobraź sobie chwilę, gdy blask korony Miss Polski, obietnica światowej kariery i szczęśliwej rodziny nagle, brutalnie zderza się z najciemniejszą stroną ludzkiej natury. To opowieść o Agnieszce Kotlarskiej, ikonie piękna, której życie zakończyło się na podjeździe własnego domu, na oczach dwuletniego dziecka. A potem, co jest drugim szokiem tej historii, wymiar sprawiedliwości wymierzył karę, która dla wielu okazała się jedynie gorzkim echem tej niewyobrażalnej tragedii. W najbliższych minutach usłyszycie, co naprawdę się wydarzyło. Dziś nie będzie plotek ani domysłów. Opowiemy fakty, te potwierdzone dokumentami, zeznaniami i reportażami, które na zawsze zapisały się w historii. Z pełnym szacunkiem dla pamięci ofiary i jej rodziny przeniesiemy się do Polski lat dziewięćdziesiątych, by zrozumieć, jak piękno i sukces mogły stać się przekleństwem. Agnieszka Kotlarska. To imię wywoływało uśmiech na twarzach wielu, budziło podziw i inspirację. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, uosabiając wdzięk i inteligencję, zdobyła tytuł Miss Polski. Ale to był dopiero początek. Korona otworzyła jej drzwi do świata wysokiej mody, do Paryża i Nowego Jorku, gdzie pracowała dla najbardziej renomowanych domów mody. Jej twarz zdobiła okładki magazynów. Jej obecność na wybiegach była gwarancją elegancji i profesjonalizmu. Była ucieleśnieniem marzenia o sukcesie, dziewczyną z plakatu, która osiągnęła szczyt. Ale za blaskiem fleszy Agnieszka była przede wszystkim ciepłą, wrażliwą i niezwykle rodzinną kobietą. Wyszła za mąż za Jarosława Świątka, a ich miłość zaowocowała narodzinami córeczki, Magdaleny. Właśnie wtedy, w zenicie sławy, Agnieszka podjęła decyzję, która dla wielu była zaskoczeniem. Postanowiła wycofać się z intensywnej kariery modelki, by skupić się na życiu rodzinnym we Wrocławiu. Pragnęła spokoju, normalności, bezpieczeństwa dla swojej małej, ukochanej rodziny. To był wybór serca, świadectwo jej prawdziwych priorytetów. Pragnęła ciszy domowego ogniska, z dala od zgiełku światowych wybiegów, w ramionach męża i u boku rosnącej córeczki. Nikt z jej bliskich nie mógł wiedzieć, że cena sławy bywa czasem niewyobrażalnie wysoka, a mrok potrafi podążać za światłem. W tym samym czasie, gdy Agnieszka podbijała światowe wybiegi, w jej życiu pojawił się cień. Jerzy Lisiewski. Był odrzuconym adoratorem, którego zafascynowanie Agnieszką szybko przerodziło się w chorobliwą obsesję. Początkowo były to niewinne listy, drobne prezenty, próby nawiązania kontaktu.
Ale wraz z jej sukcesem i decyzją o założeniu rodziny, zachowanie Lisiewskiego stawało się coraz bardziej niepokojące. Jego uporczywe nękanie, jego dziwne pojawianie się w miejscach, gdzie Agnieszka i jej rodzina spędzali czas, budziły coraz większy niepokój. Relacje bliskich i znajomych wskazywały na narastające poczucie zagrożenia, na sygnały, które niestety okazały się tragicznym zwiastunem. Mężczyzna nie potrafił zaakceptować jej szczęścia z innym, jej wyborów. W jego chorym umyśle odrzucenie zamieniło się w potworną nienawiść, która miała wkrótce eksplodować w najstraszliwszy sposób. Był ciepły, letni wieczór dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Wrocław, sielskie osiedle, cichy szum miasta w tle. Zwyczajny, spokojny wieczór. Rodzina Świątków wracała do domu po zakupach, w samochodzie panowała beztroska atmosfera. Dwuletnia Magdalena, pewnie już zmęczona dniem, cichutko siedziała w foteliku. To była jedna z tych normalnych, codziennych chwil, które budują poczucie bezpieczeństwa i szczęścia. Jarosław parkował samochód, Agnieszka szykowała się do odpięcia córki. Może ostatni uśmiech, ostatnie słowo, ostatnia chwila normalności, którą zapamiętano. I wtedy z cienia wyłonił się cień. Jerzy Lisiewski czekał. Ten, którego odrzucenie przerodziło się w szaleństwo, nagle pojawił się, niszcząc sielankę w ułamku sekundy. Bez ostrzeżenia, bez namysłu rzucił się na Jarosława Świątka z nożem. Dźwięk walki, nagły krzyk. W jednej chwili spokojny powrót do domu zamienił się w koszmar. Agnieszka instynktownie, bez wahania, rzuciła się w obronie męża i dziecka. To był heroiczny akt miłości, desperacka próba ochrony tych, których kochała najbardziej. Stawiła czoła złu, stając pomiędzy napastnikiem a swoją rodziną. Ale napastnik, zaślepiony szałem i obsesją, skierował swoją śmiertelną furię przeciwko niej. Zadawał cios za ciosem w bezsensownym akcie okrucieństwa. Całe to niewyobrażalne zdarzenie rozgrywało się na oczach ich dwuletniej córeczki, Magdaleny, która choć za mała, by w pełni zrozumieć, na zawsze nosić będzie piętno tej chwili. Cisza osiedla pękła od krzyków, a sąsiedzi, zaalarmowani koszmarem rozgrywającym się na ich oczach, natychmiast ruszyli na pomoc, wzywając służby ratunkowe. Agnieszka, ciężko ranna, została natychmiast przewieziona do szpitala. Lekarze robili co w ich mocy, walcząc o jej życie z każdą sekundą. Ale zadane rany były zbyt poważne. Pomimo ich heroicznych wysiłków, Agnieszka Kotlarska, Miss Polski, ikona piękna, kochająca żona i matka, zmarła z powodu odniesionych obrażeń. Jerzy Lisiewski został zatrzymany na miejscu zdarzenia, a sekcja zwłok, wykonana niezwłocznie, w sposób jednoznaczny, potwierdziła brutalność i bezsens tego aktu.
Oficjalną przyczyną jej śmierci były liczne rany kłute, które doprowadziły do masywnego krwotoku wewnętrznego i uszkodzenia kluczowych narządów. Wiadomość o śmierci Agnieszki Kotlarskiej wstrząsnęła Polską. Kraj pogrążył się w żałobie, a niedowierzanie mieszało się z głębokim smutkiem i oburzeniem. Pogrzeb, w którym uczestniczyły setki osób, stał się manifestacją zbiorowej rozpaczy i hołdu dla kobiety, której życie zostało tak brutalnie przerwane. Ale ta tragedia to nie był koniec historii. To był początek kolejnego rozdziału, rozdziału o walce o sprawiedliwość, który dla wielu okazał się równie bolesny, co samo wydarzenie. Bo choć sprawca został schwytany, prawdziwe poczucie sprawiedliwości miało dopiero nadejść. Lub, jak się okazało, nie nadejść wcale. Tragedia wstrząsnęła nie tylko Wrocławiem, ale całą Polską. Kraj pogrążył się w niedowierzaniu. Jak to możliwe, że blask sławy, symbol niewinności i piękna, mógł doprowadzić do tak brutalnego i bezsensownego końca? Zaledwie dzień po morderstwie Jerzy Lisiewski, sprawca tej potwornej zbrodni, stanął przed wymiarem sprawiedliwości. To jednak nie przyniosło ukojenia rodzinie. Jarosław Świątek, mąż Agnieszki, cudem przeżył atak, ale jego ciało i dusza zostały naznaczone. Najbardziej bezbronna dwuletnia Magdalena na zawsze nosić miała w sobie obraz niewyobrażalnej przemocy, której była świadkiem. Jej dzieciństwo zostało brutalnie przerwane w chwili, gdy zginęła jej matka. Rozpoczął się proces sądowy, który z uwagą śledziła cała Polska. Oczy opinii publicznej zwrócone były na salę rozpraw, oczekując sprawiedliwości, która miałaby choć w części zrekompensować niewyobrażalną stratę. Śledztwo policyjne skrupulatnie zbierało dowody, protokoły z miejsca zdarzenia, zeznania sąsiadów, którzy byli świadkami ostatnich przerażających chwil. Powracały też relacje o wcześniejszych zgłoszeniach dotyczących stalkingu, o niepokojących sygnałach, które niestety nie zapobiegły tragedii. Analiza sekcji zwłok Agnieszki Kotlarskiej, której wyniki zostały upublicznione, tylko potwierdziła bezsens tego aktu. Laudo szczegółowo opisywało liczne rany kłute, wskazując na masywny krwotok wewnętrzny i rozległe uszkodzenia kluczowych narządów. Było to bezlitosne potwierdzenie brutalności i okrucieństwa, z jakim działał sprawca. Wszyscy oczekiwali, że wymiar sprawiedliwości wymierzy karę adekwatną do bestialstwa czynu, do cierpienia, jakie Jerzy Lisiewski zadał nie tylko Agnieszce, ale jej mężowi i maleńkiej córeczce.
Niestety, to, co nadeszło, dla wielu okazało się drugim szokiem moralnym w tej historii, równie bolesnym jak samo morderstwo. Mimo brutalności zbrodni, premedytacji i faktu, że morderstwo miało miejsce na oczach dwuletniego dziecka, Jerzy Lisiewski został skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności. Później, w wyniku apelacji, wyrok ten został zmniejszony do czternastu lat. A to nie był jeszcze koniec. Najbardziej oburzające okazało się to, że sprawca, który z premedytacją odebrał życie, stosunkowo szybko odzyskał wolność. Po odbyciu zaledwie dziesięciu lat kary Jerzy Lisiewski wyszedł na wolność. Dziesięć lat. To niewiele więcej niż czas, jaki minął od momentu, gdy mała Magdalena ujrzała na własne oczy śmierć swojej matki, do dnia, w którym morderca jej matki opuścił więzienne mury. To sprawiło, że poczucie niesprawiedliwości było niemal namacalne. Czy wymiar sprawiedliwości naprawdę chroni ofiary i adekwatnie karze sprawców? Czy system prawny w Polsce był gotowy na taką formę przestępczości, jaką jest stalking, z jego niszczycielskimi konsekwencjami? Te pytania, niczym otwarte rany, pozostały bez satysfakcjonującej odpowiedzi. Dla rodziny Agnieszki, zwłaszcza dla Jarosława i Magdaleny, ten wyrok oznaczał dożywotnie cierpienie i traumę, bez poczucia pełnego zadośćuczynienia. W ich oczach sprawca, który odebrał im to, co najcenniejsze, otrzymał karę, która w obliczu ogromu zbrodni wydawała się niewystarczająca, wręcz symboliczna. System, który miał zapewnić poczucie bezpieczeństwa i sprawiedliwości, w tej sytuacji dla wielu okazał się niewystarczający, a cisza po burzy była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Ta historia Agnieszki Kotlarskiej to nie tylko opowieść o tragicznej śmierci ikony piękna. To przede wszystkim przestroga o mrocznej stronie obsesji, która potrafi zrujnować nie tylko życie ofiary, ale i całej rodziny. To przypomnienie o kruchości ludzkiego życia i o tym, jak cienka jest granica między podziwem a chorobliwą nienawiścią. Po tej tragedii nic już nie było takie samo. Sprawa Agnieszki Kotlarskiej stała się jednym z najbardziej głośnych przykładów stalkingu w Polsce, zmuszając do refleksji nad potrzebą lepszej ochrony osób publicznych i zaostrzenia przepisów dotyczących nękania. Wypowiedzi Jarosława Świątka, męża Agnieszki, które pojawiały się w mediach na przestrzeni lat, są świadectwem jego niezabliźnionej rany i walki o normalność dla córki. Każde słowo, każdy gest przypominał o utracie. Magdalena, choć dorastała bez matki, stała się symbolem odporności i walki o życie, naznaczone tragicznym piętnem. Jej historia, choć tragiczna, pokazuje, jak ważne jest, by nie zapominać o ofiarach i o tym, że konsekwencje ludzkiej nienawiści potrafią trwać przez pokolenia.
Historia Agnieszki Kotlarskiej to tragiczne przypomnienie o tym, jak cienka jest granica między podziwem a niebezpieczną obsesją. Pokazuje, że blask sławy może mieć mroczną stronę, a konsekwencje ludzkiej nienawiści potrafią zrujnować nie tylko życie ofiary, ale i całą rodzinę. To opowieść o walce o sprawiedliwość, która często bywa niedoskonała, i o niekończącym się bólu tych, którzy zostali zmuszeni żyć z piętnem niewyobrażalnej straty. Jeśli wierzysz, że historie takie jak ta zasługują na opowiedzenie z szacunkiem, głębią i prawdą, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Jak myślisz, czy system prawny w Polsce jest wystarczająco skuteczny w ochronie osób publicznych przed stalkingiem i obsesyjnymi fanami?